Hejo, heja, co nam dzisiaj w duszy gra? Czwartek, ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego rok, szesnasta dwanaście czasu angielskiego. W związku z tym, że ostatnio ileś razy słyszałam, znaczy no już w przeciągu załóżmy paru miesięcy, ileś razy słyszałam od różnych ludzi, że biblijne życie człowieka, tak jak tutaj się wyświetla, że tam dziewięćset lat żyli, czy ileś tam set lat żyli ludzie, to, że to było liczone według księżyca, czyli od nowiu do nowiu, załóżmy, albo od pełni do pełni, jak kto woli, był to liczony jako jeden rok. Więc w związku z tym, znaczy więc, <laughs> w związku z tym, że ja tym tematem się bawiłam no już z dwadzieścia chyba lat temu, jeśli nie więcej, czyli to by było w dwa tysiące szóstym roku, to by było dwadzieścia lat. Myślę, że nawet trochę wcześniej się tym bawiłam, jak jeszcze byłam w Polsce, to mówię, dobra, zrobię na ten temat nagranie. I teraz tak, pobawiłam się, nie będę tego pokazywała na tym, pobawiłam się tutaj w wyliczanki na kartce, nie chce mi się tutaj nawet kalkulatora używać. Sami możecie sobie to sprawdzić. Czyli tak, temat jest tego nagrania, ile lat żyli starobiblijni, no bo później Bóg ograniczył wiek do stu dwudziestu lat po potopie. Także te ile żyli starobiblijni ludzie i sami możecie sobie to sprawdzić, policzyć. Ja tylko wam przedstawię tutaj ten fragment. I tak, gdy Adam miał sto trzydzieści lat, urodził mu się syn podobny do niego jak, jako jego obraz i dał mu na imię Set. Wiemy, że przed Setem miał Kaina i Abla. Także, no ale tutaj jest, załóżmy, Kain był zły, przeżył, Kain zabił Abla, no, czyli Adamowi się nie podobała, Bóg wyrzucił Kaina z jakiegoś tam już raju Adamowego, czyli dobra, ale to bez większych szczegółów. I teraz tak, sto dwa, miał sto trzydzieści lat, sto trzydzieści lat. Oj, ja źle tu policzyłam. Źle napisałam, napisałam sto dwadzieścia lat, tu sto trzydzieści lat, dobra. W każdym bądź razie możecie to sobie obliczyć w ten sposób, czyli trzysta, wiemy, że lata jako słoneczne mają sto trzydzieści, trzysta sześćdziesiąt pięć dni, a co cztery lata trzysta sześćdziesiąt sześć. No ale tak minimalizując, trzysta sześćdziesiąt pięć dzielimy na dwadzieścia osiem, wychodzi to około trzynastu miesięcy w roku, czyli to by było trzynaście lat, trzynaście lat księżycowych w jednym roku słonecznym. I teraz trzeba by było po-, policzyć. Tutaj sobie wezmę jeszcze raz kalkulator, bo tu sobie źle policzyłam. Czyli sto trzydzieści podzielić na trzynaście, łatwe do no, o, miesięcy, sto, sto trzydzieści lat o, słonecznych. O, kurczę, jak ja to liczyłam? Mm. W każdym razie <laughs> już się za-, zagmatwałam. O, mm, zwykłego roku, a wcześniej zrodził. Um, aha. O, st, czyli tak, dobrze. Czyli sto trzydzieści lat podzielić na trzynaście równa się dziesięć. No tak, bo tu mi wyszło ze stu dwudziestu, to by miał dziewięć przecinek dwa, ale w dziesiątkach, nie w dwunastkach licząc miesiące, tylko po przecinku, czyli tam nie wiem dokładnie. W każdym razie sami możecie sobie to sprawdzić. Skomplikowane dalej idzie, to bym miał dziesięć lat, gdy jemu by się urodził Set. To musiałby spłodzić, mając dziewięć i trochę lat. No załóżmy, jeszcze takie przypadki są z tym, z tym tutaj, gdy, gdy Adam miał sto, sto trzydzieści lat, urodził syna, dał na imię mu Set. Dobra. Teraz dalej idąc, gdy, gdy Set miał sto pięć lat, urodził się, urodził mu się syn Enosz. I teraz tak, Enosz miał Nie, e, przepraszam, tu jest jeszcze Set. E, mm, Gdy Set miał, gdy Set miał sto pięć lat, urodził mu się Enosz. Sto, Set najpierw, gdy Set miał sto pięć lat według księżycowych, czyli załóżmy sto pięć, sto pięć, ojejku, mózg mi nie pracuje, sto pięć nowiów, sto pięć pełni, czy tam jak zwał, tak zwał. I teraz te sto pięć dzielimy na trzynaście, żeby wyszedł rok słoneczny. To wtedy by było, że miał osiem lat, gdy urodził, gdy Set, gdy Setowi urodził się Enosz, musiało, musiałby Set mieć osiem lat, czyli musiałby spłodzić, gdy miał siedem lat. No załóżmy. Wezmę tu przez zaciskające się zęby, gdy Set miał siedem lat, musiałby spłodzić siedem i trochę. No załóżmy przez zaciskające się zęby, wezmę, że załóżmy, mógłby mieć. Dobra. Tutaj, gdy Enosz miał dziewięćdziesiąt lat, urodził Kenan. Gdy Enosz miał dziewięćdziesiąt lat. I teraz te dziewięćdziesiąt lat dzielimy znowu przez trzynaście, żeby wyszedł rok słoneczny. Z księżycowych wyszedłby rok, rok słoneczny. Wyszło mi, jak liczyłam, to, że miałby sześć przecinek dziewięć, ale po dziewiątka to jest w dziesiętnych, nie w dwunastnych, tylko w dziesiętnych. No to trzeba by było znowu podzielić tam jakoś, ale to tak w uproszczeniu. Czyli Enosz musiałby mieć około sześciu lat, żeby spłodzić Kenana. Nie wiem, czy to tak mogę odmienić. Kenan, Ke, Kenan, Kenana. No chyba dobrze. Musiałby mieć sześć lat. Lecimy dalej. Tu jest dziewięćdziesiąt lat. Jeśli e, ci ludzie, którzy mówią, że to było operowane e, latami księżycowymi, no to nie wiem, sześciolatek czy e, człowiek, dziecko mające sześć lat może spłodzić e, jakiegoś drugiego człowieka.
Powiecie, że ci, co bardzo się upierają tymi latami księżycowymi, że no może kiedyś była inna ten. No załóżmy. Lecimy dalej. Gdy Kenan miał osiemdziesiąt lat, miał lat osiemdziesiąt, urodził mu się Mehalalel. Mehalalel, osiemdziesiąt. osiemdziesiąt dzielimy na trzynaście, to wychodzi pięć przecinek trzy. pięć przecinek trzy roku, czyli musiałby mieć ile? dziewięć miesięcy mniej, czyli około czterech i pół roku. Dziecko cztero i półletnie, czy mogłoby e, zrodzić, spłodzić, czy mogłoby spłodzić kolejne dziecko? E, I tutaj dalej sześćdziesiąt pięć lat, czyli tutaj było siedemdziesiąt, siedemdziesiąt lat, tutaj e, dalej sześćdziesiąt pięć lat. E, I tak dalej, sześćdziesiąt dwa lata, tutaj dalej sześćdziesiąt pięć lat. Także czy jest to możliwe? Według, jeżeli, jeżeli coś chcemy mówić, to warto też sprawdzić, czy to jest możliwe. Gdyby to były lata księżycowe, czy ci ludzie jako małe dzieci według naszego, według naszego tu istnienia, czy mogłyby spłodzić dziecko, żeby urodzić kolejne dziecko? Moim zdaniem nie. Także takie nagranie krótkie chciałam zrobić. Zanim jednak coś powiecie, sprawdźcie, zweryfikujcie, zanim, no przepraszam bardzo, się ośmieszycie. Ja tutaj też się troszkę ośmieszam, bo tutaj patrzę na zapiski, że się pomyliłam. Zamiast stu trzydziestu to sto dwadzieścia napisałam i trochę dukałam. Też się trochę ośmieszam, ale myślę, że nie ośmieszam się, jeśli chodzi o fakty. A tymczasem zoweczki chowamy do pudełka. Pozdrawiam i do następnego jakiegoś nagranka. Pa, pa.